Witaj, śliczna.
Jaka piękna.
Normalnie, że szok.
O mamciu, kto to jest?
Największa królowa wszechczasów. Kleopatra, ostatnia z faraonów. Na głowie nosi złotą koronę, a na szyi rubinowy naszyjnik Ankh.
Och, Velmo, całkiem jak twój... Znaczy się, mamciu, kurczę, znam się trochę na biżuterii.
Grób jest zapieczętowany. Pomyślcie, korona Kleopatry czeka za tymi drzwiami.
Proszę zaczekać. Przetłumaczyliśmy hieroglify. Przemówiła Kleopatra. Przeklinam tych, którzy zbezczeszczą ukryty grób faraonów.
Rzeka Nil wyschnie, a pustynia się podniesie. Przebudzi się armia umarłych, a ci, którzy tu wejdą, w kamień się obrócą. Ha!
Rzeka Nil wyschnie. Fred, przecież widzieliśmy rzekę, była kompletnie sucha.
Ale co znaczy, że pustynia się podniesie?
<laughs> A co, że przebudzi się armia umarłych? Może jednak lepiej ich nie budzić?
No dobra, Kleo, nie zamierzam stąd wyjść z pustymi rękami.
Jeśli pod nami jest jakaś armia umarłych, nasz sprzęt na pewno ich wykryje.
A ja skrócę umarlaków o głowę.
Proszę, doktor von Butch. Dla dobra archeologii potraktujmy ten grobowiec z szacunkiem. Jego tajemnice ujawnimy z czasem.
Ależ oczywiście. A najlepiej zrobić to teraz.
Wysadziła w powietrze 2000 lat historii!
Spokojnie, Omar, powstrzyma ją klątwa albo my.
I po cośmy się pchali do tego Egiptu, psinko?
Amelio! Niech pani to lepiej obejrzy.
O mamciu, co to jest?
Niech ktoś powie, że to Fata Morgana!
Burza piaskowa!
Pustynia się podniesie. To jest klątwa!
Dobra, niech ktoś inny powie, że to Fata Morgana!
Rozładunek! Już! Potrzebne mi czujniki geotermiczne!
Sto! Musimy się schować!
Szybko, biegniemy do grobowca!
A!
Kudłaty, Scooby, gdzie jesteście?
Nie wiemy, ale jak się zorientujemy, wyślemy ci pocztówkę! Sam nie wierzę, że to mówię, ale do licha cieszę się, że znowu jestem w tym upiornym grobie.
Ja też.
Hej, Omarku! Kurczę, dobrze cię widzieć! Jejku, jego wysokość się obraził, czy jak? Rany! <laughs> Kamienny posąg!
Posąg?